Gdy fachowcem zostać chce lub mistrzem od naprawy,
Fiksik musi uczyć się,
aby nabrać wprawy. Więc mają swoje szkoły, w nich uczą się co dzień. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Złączenia.
I oczywiście wszystkie części urządzenia muszą być dobrze przymocowane. Co robisz, przyjacielu?
Dzisiaj Eliza wraca do nas z urlopu, a ja przed jej powrotem postanowiłem posprzątać laboratorium.
To bardzo miło z twojej strony. Dobrze, na czym skończyłem?
Na tym, że wszystko musi być przymocowane.
<laughs> Zgadza się. A jakie znacie rodzaje mocowań? Ognik?
Śrubka?
Tak. Jakie jeszcze?
Inna śrubka?
<laughs> No to w sumie mamy już dwie śrubki, prawda? Simka?
Żeby połączyć ze sobą drewno albo plastik, można użyć gwoździ. Gwoździe przybija się młotkiem. W metalu i cegłach najpierw należy wywiercić dziurki. Żeby śruba lepiej się trzymała, w otwory w ścianie najpierw wciska się specjalne kołki rozporowe. Mamy do wyboru śrubki i wkręty. Wkręty do drewna mają zaostrzone końce. Śruby zwykle wkręca się już do istniejących dziurek albo na nakrętkę.
A co jeśli w pobliżu nie ma ani gwoździ, ani śrubek?
Wiem! Wtedy fiksik zamienia się w śrubkę i sam wszystko mocuje. O tak!
Bardzo dobrze. Ognik, ty też tak umiesz?
Oczywiście!
Nolik?
A mógłbym tego nie robić?
Dlaczego nie chcesz spróbować?
Ech. Chwila, zacząłem nie od tej nogi. Oj nie, chyba jednak od dobrej.
Nie bój się! Robiłeś to tysiące razy.
Tak, racja.
Najpierw trzeba sprawdzić, czy urządzenie jest wyłączone.
Tak, to prawda.
Tym razem to się na pewno nie stanie. Wszystko jest pod kontrolą. Śmiało.
Ech, nadal trochę się boję.
A może spróbuj jeszcze raz.
Kto wpadł na ten pomysł ze śrubkami?
Legenda głosi, że śrubę już w starożytności wymyślił wielki Archimedes. Stworzył podobny do śruby specjalny mechanizm, dzięki któremu można było wypompować wodę ze zbiornika. W starożytnym Rzymie ludzie wykorzystywali drewniane śruby i prasy do wyciskania oliwy z oliwek. Śruby służyły też do wiercenia i podnoszenia ciężarów. Elementem mocowania stała się dopiero na początku XV wieku. Wkrótce potem śruby stały się tak popularne, że w dzisiejszych czasach ciężko znaleźć jakieś urządzenie bez nich. A jeśli jedna z tych małych śrubek wypadnie, fiksiki przychodzą z pomocą, ponieważ przemieniamy się w nie nie tylko kiedy chowamy się przed ludźmi, robimy to też kiedy potrzebujecie naszej pomocy.
Nolik, może zrobimy to razem.
Nie bój się, jesteśmy z tobą.
Gotowy? I...
Nolik, patrz teraz na mnie. Nie robiłem tego od 100 lat, a wcale się nie boję.
Widziałeś? To nic trudnego.
Dziadkus?
Utknąłem.
A to wszystko przeze mnie. Tylko spokojnie. Profesorze Eugeniuszu, pomoże nam pan odkręcić dziadkusa?
Zaraz pomogę. Trochę zardzewiał. To śruba starego typu. Wiem, co pomoże. Kropelka oleju. Au!
Panie profesorze, wszystko dobrze?
Jest dobrze. Miło, że pytasz.
Uwaga! Zaraz spadnie! Musimy przymocować regał do ściany. Nolik! Pomóż! Bez ciebie nie damy rady! Simka, ja się boję.
Nolik, ratuj mnie! Uff.
Powiecie mi, co się dzieje?
Nic takiego, przyjacielu. Po prostu trochę mnie przysypało.
Ktoś mnie wreszcie odkręci?
Ja nie mogę wstać.
A my przytrzymujemy regał.
A Nolik?
Ja też! Zrobiłem to! Wkręciłem się!
Brawo, Nolik! Wiedziałem, że dasz radę. A kto nam teraz pomoże?
Eliza na pewno zaraz przyjdzie.
Ech, dobrze, poczekamy na Elizę.
Tak, jeśli tylko jej samolot się przypadkiem nie opóźni.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.